Silencio.
Uwaga! W dzisiejszym filmie pokażemy, jak przyrządza się w Hiszpanii narodową potrawę fideua. Fideua, nazwa pochodzi od makaronu, takich mini kolaneczek. My mamy porcję na dwadzieścia dwie osoby i tu mamy trzy kilogramy tego makaronu. On kosztuje grosze w sklepie. Sól morska, szafran, krewetki obrane pół kilograma, kalmary około kilograma, krewetki całe, tu mamy dwadzieścia dwie sztuki, tyle ile ludzi. Sepia, bardzo ważne, żeby była biała, nie czarna, bo przy niej się narobimy, żeby nie były za duże, wtedy będzie bardzo dobrze to się jadło, nie będą takie twarde i gumowate. Do tego pietruszka, cebula, mamy nakrojony cały talerz i główka czosnku. To są nasze składniki. Do tego będzie potrzebna specjalna patelnia. Mamy taką patelnię tutaj. Ona jest na dwadzieścia pięć osób. My będziemy robili na dwadzieścia dwie osoby. Do tego jest podłączona butla z gazem i będziemy po kolei obserwowali. Na razie wlewamy tak, żeby zalać dno oliwą z oliwek i lecimy dalej.
¿Vale?
Wrzucamy całe krewetki. Od momentu, jak zaczną się piec, około pięciu minut. Posypujemy solą i czekamy, aż się zaczną piec. Nie można przedobrzyć, to musi być równiusieńkie pięć minut od momentu, jak zaczną piec.
No, no lo puedes poner.
Etap drugi.
Sí, colocarlo ahí.
Krewetki, bardzo ważne, wyciągamy. Los gambas ahora están aparte.
Ah.
Krewetki mamy odłożone.
¿Quieres tomarte cerveza, una Coca-Cola?
Wrzucamy teraz sepię i kalmary.
Ahora. Y más, dólares, o panaché, o panaché.
Contigo después.
I tu nasz szef kuchni,
No, y también ahora.
Ay, yo no tomo panaché.
¿Ah, no?
który to wszystko robi.
Il y a du panaché.
¿Ya me?
Doskonale robi tą potrawę, robi doskonałe też paelie, ale my robimy dzisiaj fideua.
Eh, dónale un panaché.
Jest tu głośno, ale tak powinno być.
Il a jamais bu panaché.
Soli dodajemy sukcesywnie i pilnujemy. ¿Cuántos minutos ahora?
Ahora veinte minutos.
Panaché mixta lleva.
Więc teraz dwadzieścia minut smażymy sepię. Sepia lubi się dobrze przesmażyć. Musimy też ją dobrze przypilnować.
Sepa, hay que la mujer hay que hacer sepia. Pero ella.
Sí, sí, sí. Yo entiendo todo.
Otra vez hacemos aparte para unos y aparte para, para otra. Yo llamo a los polacos, eh, los franceses, ¿no? Eh, no has olvidado. Eh, eh, oh, Pedro, madre mía, estamos en Valencia. Ya vamos.
Ah, que vienen a las diez. ¿Están aquí?
Están en centro de Valencia. Y dicen que vienen a las diez. Yo no, no, no creo.
¿Tú no te vas a tomar algo? ¿Con qué abres el patatín?
No, vamos a comer antes de las diez, no vamos a comer, ¿eh?
Sí, tranquilo.
En, la, en el cajón.
Eso se tiene que hacer muy poquito a poquito.
Sí, lo que pasa es que hace, hace daño con la,
Ah, eh, no, ¿qué, qué la...
Fuego lento. Ahora voy a quitar fuego.
Los franceses, aquí no se abre así.
Espera, no. Po dziesięciu minutach smażenia sepi dorzucamy obrane krewetki. One wy-, wymagają mniej czasu, dlatego dorzucamy je mniej więcej w połowie smażenia. Zmniejszamy znowu troszkę ogień, żeby cała procedura nie była za szybka. Każda czynność wymaga bardzo, bardzo dużej uwagi. Zwłaszcza gdy robi się to na dużą ilość osób, wtedy trzeba bardzo dobrze dopasować czas i składniki. Po kolejnych trzech minutach dodajemy cebulę, pietruszkę i czosnek. To wszystko, co mieliśmy przygotowane na talerzyku z przyprawami. I dalej mieszamy i dalej smażymy na małym ogniu.
<laughs>
Uwaga, kolejna czynność. Wrzucamy tarte pomidory. Tomate triturado, puede ser.
Tomate triturado puede ser, sí. Este es tomate natural del campo de Pinet.
Tutaj
Pero, pero puedes poner tomate triturado, sí.
u nasz, nasz kolega wrzucił akurat naturalne pomidory z ogrodu przetarte, ale w sklepie tarte pomidory są we wszelkich postaciach i to bardzo tanie, za euro to już dostaniemy wielką puszkę i taka jedna puszka na tą porcję starczy. Un, una, una, un dose es, una lata es suficiente.
Sí, sí, una lata, no, pero para cuatro personas no, pero para veinte personas una lata. Dime. ¿La qué? No sé.
Bachoqueta.
Dla dwudziestu, dla dwudziestu dwóch osób taka duża puszka.
No sé.
Jakby było tylko kilka osób, to dajemy o wiele mniej. Dosłownie parę łyżek. I mieszamy i smażymy dalej.
Uwaga, minęło dwadzieścia minut i teraz wlewamy coś, co nazywa się caldo de pescado, czyli tłumacząc to nasz, nasz język jakby rosół z ryby. Es parecido a sopa de pez, de pez. ¿Sí?
Sí, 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 es esto.
Dokładnie tak to nam tu tłumaczy nasz kolega. Dla dwudziestu dwóch ludzi wlewamy cinco?
¿Cinco qué?
Cinco.
Cinco, sí, por, para veinte personas.
Sí, sí, sí.
Uno para cuatro.
Jedno, jeden kartonik na cztery osoby. Warto to zapamiętać. Jeden karton na cztery osoby. Dlatego my tu wlejemy pięć kartonów, po czym dolejemy wody, a potem już będą końcowe elementy, czyli dodanie makaronu. I oczywiście czekamy, aż to wszystko nam się zagotuje. I obserwujemy dalej.
Sí, que va. Si a él le gusta todo. ¿No ves cómo está de grande?
W tym przypadku do pięciu litrów tego wywaru z ryb dodajemy dwa litry wody.
Y lo rompen.
I zostanie nam już tylko dołożyć makaron, od którego pochodzi nazwa całej tej potrawy, fideua.
No, está jugando al fútbol.
Uwaga! Soli dodajemy sukcesywnie. Jak przesolimy, cała nasza potrawa będzie do niczego. I smakujemy, żeby nie przesolić. I w momencie, gdy gotujemy, możemy już włączyć wszystkie trzy płomienie.
Dzień dobry.
To jest bardzo ważne. Mieszamy i smakujemy.
Bésame mucho.
Teraz dodajemy, dodajemy szafran, który tu można kupić w każdym sklepie. Dokładnie pięć torebek, tak jak daliśmy pięć litrów tego rosołku z ryb. To nam da odpowiedni kolor i smak. Esto aparte de, de color da un, un poco sabor.
Mm, da color más que sabor.
No, kolega mówi, że bardziej dają to jednak do koloru niż do smaku. Nawet na opakowaniu pisze kolorante. Ale jest bardzo ważne.
Ve, ve, vaig a posar la, vaig a posar la pasta ya.
Każdy element jest ważny. Bardzo ważne będzie pilnować ilość minut od włożenia makaronu do momentu, kiedy będzie miękki. To też zaraz opowiemy.
Korzystamy z pomocy uroczej asystentki.
Hola. Hola, buenas, buenas tardes.
Buenas tardes.
Todavía no, ¿eh? Cuando te digo yo. Toma.
Kiedy włożymy pełne trzy kilogramy makaronu, uruchomimy stoper i gotujemy równo dziewięć minut.
Vale.
Przygotowaliśmy sobie tutaj stoper.
Luz, por favor.
Si, si, si. Odpalamy stoper. Równe dziewięć minut. Nueve minutos. ¿Sí?
Todavía no pones. Ce qui est bien, les pâtes, c'est que les pâtes, c'est pas comme le riz. Les pâtes,
Tu vois tout de suite quand elles sont cuites.
tu vois tout de suite. Voilà. Lo tengo.
¿Vivir aquí?
Po trzech minutach dodajemy nasze wcześniej przygotowane krewetki.
¿No? ¿No quieres vivir aquí? ¿Te quieres ir a quedarte en Polonia?
Aquí no.
Gdy makaron wchłonie wodę, będą idealną ozdobą na wierzchu.
¿De qué ciudad en Polonia? ¿De qué ciudad?
Mira, eh, mira el tiempo, por favor.
Mam kontrolować czas. Cuatro minutos. Cztery minuty.
Faltan.
Sí. Cuatro i medio.
Estudiar. ¿Pero en qué ciudad?
Pilnujemy czasu.
El fideua, dile vecina, hola.
Hola, hola. Przybywa nam pomocników i wszyscy będziemy jedli nasze słynne fideua.
Qué calor, mira, mira cómo estoy. ¿Bien? No, tú también, ya te veo ya.
Na końcu można przykryć, nie trzeba, folią, żeby jeszcze lepiej wchłonęło wodę.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
I dokładnie po dziesięciu minutach
A ver, ¿dónde quieres poner?
kończymy i podajemy na stół. I oto nasza paella, znaczy, przepraszam, fideua.
¡Olé, olé, olé, olé!
Falta música, ¿eh?
¡Fideuá! ¡Fideuá! ¡Olé! ¡Qué guay! ¡Bravo!
Brawo dla maestra
Ah, foquet, sí, escucha.
Maestro y maestra.
i muchas, i dla wszystkich pomocników.
Escucha y enchufa el foquet. Un momento, un momento. Un, un, un momento.
Stop.
Vamos a hacer luz.
Mira, mira, el pinche de cocina y el cocinero. Yeah.
Uwaga, a to małżeństwo, które przyczyniło się do tej potrawy, jak to powiedziała nasza wspaniała koleżanka Ima,
No puede ser.
Que vamos.
Sí, dame.
wszystką pracę wykonała ona, a on tylko to ugotował.
Que si no, tú no tienes que comer. Venga, ahora te, pon, ahora te pones con, ahora te pones con él.
Bo przygotowanie, czyszczenie, krojenie zajęło więcej czasu niż samo gotowanie fideua.
Ven aquí. Luego ahora te hago yo una con él. <laughs> Tío Pascual. Sofía, ponte ahí, ponte con, ponte con tu hijo detrás.
Fideua! No i wszyscy szczęśliwi, podziwiają.
Pero ahora tú lo guste pa. El guste.
Ah, no, es con esta cola.